Cześć, tu Gurthang i dziś pogadamy o czymś poważniejszym. Mówię pogadamy, bo ten odcinek to nie będzie gameplay, tylko bardziej, nie wiem, o przestroga, omówienie pewnego problemu, który dotyka społeczność fanów Painkillera na YouTubie. Ale zacznijmy od początku. Odkąd zacząłem nagrywać z Painkillera Rise of Evil, a mój kanał zaczął być atakowany przez claimy różnorakie, na początku nie zwracałem na to uwagi, gdyż, no cóż, no, autor moda używał różnych piosenek jako muzyki bitewnej do moda, więc przyjmowałem za pewnik, że to chodziło o muzykę bitewną. No i ostatnio właśnie po raz kolejny, gdy wrzucałem Peron z moda Rise of Evil, poziom Peron, znowu claima dostał od razu praktycznie podczas wrzucania. Tak z ciekawości postanowiłem sprawdzić, jakie to momenty zaklejmowane zostały. I ku mojemu zaskoczeniu, zdziwieniu ogromnemu okazało się, że zaklejmowany został mój głos i ambient z poziomu Peron. To było najdziwniejsze. Sprawdziłem, kto to claimuje. Okazało się, że claimuje to jakiś twórca muzyki techno. To jest w ogóle dla mnie jakaś abstrakcja. Poziom Peron jest zaklejmowany przez twórcę muzyki techno. Ale to, jak się potem okazało, to był tylko czubek góry lodowej. Bo okazało się, że jest cała masa twórców, którzy nie tylko claimują utwory z Painkillera, ale wręcz kradną je i tworzą na ich bazie własne dzieła, a następnie claimują twórczość, nie wiem, fanów, graczy, ścieżki dźwiękowe, czy muzykę wrzuconą przez fanów. Tu będziecie mieli w opisie, wrzucę wam linki do tych utworów. Tam jest i hiszpański złodziej, który nagrywa swoje kawałki w tle mając ambient z Painkillera. Tam jest zespół rockowy Whirlwind, który kradł już w 2007 roku utwory z Painkillera. Wszystko to są ambienty. Ukradł ambienty z zamku, z doków, z ośnieżonego mostu i używał ich w swoich piosenkach, utworach. To jest dla mnie nie do pojęcia. YouTube w imieniu wydawców tych właśnie złodziei claimuje obecnie, a właściwie już od dawna, wszystkie filmy Painkillera. To jest bardzo łatwo zrzucić claim, bo wystarczy wrzucić ręczne sprawdzenie i claim jest od razu odrzucany. Ale nie bez powodu są claimowane stare filmy w większości, żeby ktoś nie mógł się obronić, bo prawdopodobnie nie ma obsługi konta, albo już dawno nie żyje gościu, albo nie obsługuje tego konta, prawda? W opisie będziecie mieli 4 utwory, jakie mi się udało znaleźć, ukradzione i potem użyte ponownie przez, nie wiem jak ich nazwać, bo to nie twórcy, tylko złodzieje pospolici według mnie, jeżeli ktoś tak żeruje na fanach.
Znajdziecie też tam twórcę muzyki techno, który z uparciem maniaka claimuje utwory painkillerowskie, twierdząc, że to jest jego muzyka. Wrzucę wam też link do jego utworu, który on twierdzi zawsze, że to jest ten utwór, ten z Painkillera. Ten utwór w ogóle nie ma nawet jednej nuty podobnej do utworów, które on claimuje. To jest dla mnie jakaś abstrakcja. Okazało się, że 8 z moich filmów było zaklejmowanych przez tych ludzi. Bezprawnie. Ci ludzie nawet nie mają nic wspólnego z żadnymi twórcami, ani z żadnymi deweloperami tej gry, ani tym bardziej z wydawcą. To są prywatni jacyś, no nie wiem, złodzieje, znowu powtórzę się, złodzieje, po prostu złodzieje. Także ostrzeżenie, jeżeli będziecie chcieli nagrywać z Painkillera, to poziomy zamek, doki, więzienie i peron i ośnieżony most, ambient, dostaniecie claimy od razu. Zrzucajcie je ręcznie, dajcie do ręcznego sprawdzenia, wszystko będzie spoko. Także to by było na tyle. Trochę jestem oburzony tą sytuacją, co odkryłem praktycznie ostatnio. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, bo mam nadzieję, że przyda wam się przynajmniej, dajcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.